Potrzeba zmian w finansowaniu domów pomocy społecznej.
Takim chyba najbardziej głośnym dzisiaj problemem to jest kwestia wynagrodzeń.
Dyrektorzy D P S-ów rozmawiali o tym w Baruchowie. Potrzebne są zmiany, mówią także dyrektorzy tych placówek. Wśród propozycji między innymi ta dotycząca płac pracowników. Zdaniem samorządowców powinny one być finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia. O problemach i wyzwaniach rozmawiano w Baruchowie podczas sympozjum dyrektorów Domu Pomocy Społecznej z całego regionu.
Do domów pomocy społecznej kierowane są osoby, którym gmina bądź rodzina nie są w stanie zapewnić całodobowej opieki. Takich placówek jest w regionie prawie pięćdziesiąt. Jednym z problemów, z którymi borykają się D P S-y, to stale rosnące koszty wpływające na jakość świadczonych usług, ale także brak odpowiedniej kadry.
Takim chyba najbardziej głośnym dzisiaj problemem to jest kwestia wynagrodzeń, zwłaszcza ta różnica wynagrodzenia pomiędzy służbą medyczną a służbą okołomedyczną, też medyczną, jednak pracującą w domach pomocy społecznej.
Pracownicy D P S-ów nie są objęci zasadami zatrudniania i wynagradzania obowiązującymi pracowników ochrony zdrowia. Prowadzi to do znacznego zróżnicowania płac osób wykonujących podobne czynności. Tak twierdzą nie tylko samorządowcy zrzeszeni w Unii Metropolii Polskich, którzy propozycje zmian wysłali do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, ale także dyrektorzy D P S-ów.
Tak naprawdę pensje, które są w domach pomocy, są na poziomie najniższej. I to wydaje mi się, że wymaga pilnej regulacji, żeby docenić środowisko, które sprawuje opiekę, ale jednocześnie też, żeby nie spowodować odpływu kadry do placówek, które płacą lepiej.
O problemach i wyzwaniach, jakie niesie ze sobą prowadzenie domów pomocy społecznej, rozmawiali dyrektorzy z województwa kujawsko-pomorskiego. Swoje propozycje zmian przekazali wicewojewodzie kujawsko-pomorskiemu.
Rola domów pomocy społecznej, ona będzie systematycznie się zwiększała, bo społeczeństwo nam się starzeje, że coraz większa część społeczeństwa jest w wieku powyżej sześćdziesięciu plus. Dlatego tak jak wiele innych sfer naszego życia musi być poddana reformie, musi być poddana, poddana modyfikacji.
Unia Metropolii Polskich proponuje między innymi, by płace pielęgniarek, fizjoterapeutów, opiekunów medycznych, psychologów pracujących w domach pomocy społecznej były finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia, ale także by samorządy otrzymywały z budżetu państwa subwencje na prowadzenie placówek opiekuńczych.